Your ship has returned from its voyage.
Hej, tu aitra. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w osiemnastym odcinku poradnika do gry Anno.
Your ship has returned from its voyage.
Dzisiaj e, mamy na, e, za zadanie tak zwiększyć ilość rzemieślników na tej wyspie oraz zorganizować sobie handel.
Your ship has returned from its voyage.
Mam jeden, dwa, trzy wyspy tutaj, więc zaplanujmy sobie tutaj trzy stateczki, którymi będziemy handlowali.
Game saved.
Kiedy jesteście już pewni, że nic wam tych statków nie będzie niszczyć, zaplanujcie klipery, ponieważ klipery są dosyć szybkie i mają aż cztery pozycje ładunku, tak, na towary, którymi możecie handlować. Dobra.
Let me see your hand.
Ok, zadanie się zrobiło.
You surprise me.
Dosyć dużo, pięć punktów dostaliśmy u niego, więc fajnie.
Steersman.
A good outcome.
Steer us forth.
Dobra, tu jest.
On our way.
Dobra.
We have the devil to pay. Draw your pistols.
dwadzieścia, trzydzieści.
Look what blew up the blowhole.
Mm, I tak już chyba dużo punktów muszę przeznaczać, więc wywalmy alkohol i weźmy ten żagiel. Kiedy już nie mam żadnych y, racji, no to wtedy już tylko mogę za pomocą tego kontynuować. E, dobra, i teraz tak, zobaczmy, ilu, na, ilu nam rzemieślników brakuje.
Your ship has returned from its voyage.
Względnie niedużo tutaj.
Your ship has returned from its voyage.
Dobra, i teraz widzimy, że mi brakuje robotników, więc trzeba troszeczkę rozbudować. Skoro zwiększam ilość mieszkańców,
Your ship has returned from its voyage.
to za chwilę trzeba będzie sprawdzić, czy
Greetings, fellow wizard. Pray.
Your ship has returned from its voyage.
zaspokojenie w towary jest ok, czy nie.
You can't keep it a secret from me.
Dobra.
Your ship has returned from its voyage.
Climb the rigging.
Your ship has returned from its voyage.
Statki wpływają te, które wysłałam do Nowego Świata.
Your ship has returned from its voyage.
Dobra, to powinno mi się tam dużo zrobić farmerów, więc tutaj podnieśmy.
Who's a father?
Okej.
Have your investigations been fruitful?
I forget what it's like to have it on my hands.
Ship of the line reporting in.
Back on the straight and narrow?
Ilu jeszcze mi brakuje? Niedużo. Brakuje mi ich tam około sześćdziesięciu. Ale nie wiem, czy mi się aż tylu wyciągnie.
Ceasefire has ended.
Dobra, weźmy, podnieśmy ze cztery domki jeszcze. Dosyć mocno, jak widzicie. Ha, drewno mi się skończyło. Surowego drewna mam dużo? Dosyć dużo, więc możemy spokojnie postawić <clears throat> jeszcze jeden tartak.
Ship constructed.
Dobra, pierwszy stateczek do handlowania. Dobra. To zobaczmy, czego mamy dużo na tej wyspie na przykład. Czym możemy handlować?
I knew this crew wouldn't let you down. The world's oyster opens.
O, kolejne zwierzątka do zoo. Jak fajnie. Dobra, ponieważ pewnie już mogę mieć lepsze przedmioty, więc je wymieńmy. O, weźmy na przykład rum. Dobra, i teraz zobaczymy, co jest potrzebne. Wyślijmy w ekspedycję. Mamy polowanie pi- na piratów. Niech będzie.
Where are my charts?
Nasz stateczek gryf. I teraz tak. Weźmy rzemiosło, bo się zawsze przydaje, albo prawie zawsze.
Paying sail.
Tu mamy siłę i medycynę. Bierzemy. Teraz dyplomacja. Bierzemy. Weźmy polowanie. I teraz kogo tu jeszcze możemy wziąć? Potęga morska i nawigacja. Też weźmy. Ok, statek przygotowany. To płyniemy. Dobra, tu mamy jakieś rzeczy. Zrzućmy wszystkie rzeczy, które mam.
Aye, aye.
Ok. Weźmie, weźmy jakieś zadania, jeśli są dostępne, zanim cokolwiek innego zaczniemy robić. Tu nic nie ma. A w Nowym Świecie? O, patrzcie, jest zadanie od Fortuny.
We could use just about anything. I hope you've got the system.
A mamy zrobić fotografię.
You cooperate.
Dobra, kolejne punkciki. To jest chyba zadanie mieszkańca.
You're not too important to help. There's only a few things I remember were better when I was young.
Krokodyl. Krokodyle są takie zielonkawe, jasnozielone. Czasem je trudno dojrzeć na tym piachu.
Your people are starting to get sick.
O, gdzieś mi ludzie zaczynają chorować.
You kept your word.
Dobra, potem będziemy się, się tym zobaczyć, gdzie mi ludzie chorują. Tu mi ludzie chorują, czyli brakuje mi tutaj szpitala. Postawmy przy okazji.
Ship constructed.
A tu jest. Dobra, to jeszcze tu.
Help! My brief can. This must appear ungrateful, what with all I already have. Rainbows follow you.
Piekarnia, wydajność trzydzieści procent, więc też będziemy musieli zaraz coś z tym zrobić. Dobra, <clears throat> teraz tak, mieliśmy handlować. Czy możemy tutaj handlować? Zobaczcie, że mam full desek, więc jak najbardziej deskami mogę handlować. Yy, tak, nie ma problemu. Mam dużo szyb, a mało okien, więc śmiało mogę dostawić jedną fabrykę okien i sprzedawać okna mogę. Mam dużo gliny, więc mogę spokojnie wziąć jeszcze jedną cegielnię i będziemy sprzedawać cegły. Tak, czyli będziemy sprzedawać tak, drewno będziemy sprzedawali, będziemy sprzedawali cegły stąd, a weźmy na przykład okna i mydło. To wygląda dobrze. Zobaczmy tylko, jak się statek nazywa. Statek nazywa się Terror.
Ready for a challenge.
Szlak handlowy, wybieramy statek Terror i będziemy przewozili do tego, bo ten jest najbliżej. Dobra, weźmy na razie dziesięć desek. Potem weźmy sobie, zobaczmy, czy dziesięć cegieł udźwigniemy. A potem mieliśmy sobie okna sprzedawać. Okien spróbujmy pięć. Ok, i,
Your people are healthy again.
i co jeszcze możemy? Maszyn do szycia nie sprzedawajcie, bo maszyny do szycia będą potrzebne w nowym świecie. A weźmy pięć mydeł.
I'm confident it's ready to go.
Dobra. Zobaczmy, jak wyglądają wiadomości.
Can I interest you in this recently published act?
O, mamy jakąś wiadomość negatywną, więc zastosujmy sobie propagandę i zwiększymy swoje zyski.
If you insist, I, I, I won't stand anything else. Then I'll send it out.
Dobra, drugi statek, połykacz fal, więc zobaczmy, co tutaj możemy sprzedawać.
Your ways seem fickle and foreign.
Dobra, na pewno deski, bo mamy ich bardzo dużo.
You gained an influence bonus.
Te cegły idą w górę, więc troszeczkę możemy.
Ship constructed.
Jakieś ubrania możemy teoretycznie. Dobra, więc ustawiamy. Handlowe, połykacz fal. Teraz stąd do tego dostarczamy. I weźmy tak, desek, wrzućmy na razie dziesięć. Ubrań mamy dosyć dużo, spróbujmy pięć, zobaczymy.
Game saved.
Tych cegieł jakoś mega dużo nie mamy. Na pewno nie sprzedawajmy futer. O, zobaczcie, nie ma tkaniny bawełnianej, trzeba się temu przyjrzeć. E, dobra, spróbujmy pięć cegieł. Zobaczymy, czy to udźwigniemy.
To the edge of the world.
I spróbujmy pięć mydła. Dobra, zobaczymy, czy to wszystko pójdzie. Dobra, i nam się zrobił kolejny statek.
Good and ready.
Opatrzność. To będziemy teraz stąd handlować. Ok, brakuje mi ryb i brakuje mi ubrań i brakuje mi surowej wełny. No to stawiamy rybki. Teraz tak, brakuje mi surowej wełny
All perfectly legal.
i brakuje mi ubrań. Dobra. <clears throat> To powinno się teraz wyrównać. Teraz tak, brakuje mi kiełbasek.
These fabled lands exist after all.
Zaczyna być na minusie. Dobra, i jak to dalej wygląda? Zboża jest ok. Piwa zaczyna ubywać.
Dobra, zresztą wygląda w porządku. Czyli sprzedajmy na razie deski, sprzedawajmy cegły, bo tego mamy dużo. Możemy sprzedawać żagle, możemy sprzedawać na przykład uzbrojenie. Dobra, to była opatrzność.
Pure pleasure.
No to tutaj wyślimy do niej. A nie to, deski. Dobra, cegły. Widzę, że mogę postawić jeszcze jedną cegielnię tak przy okazji. Żagle, weźmy tylko pięć. I uzbrojenia też weźmy tylko pięć. Dobra, i postawmy jeszcze jedną cegielnię. Dobra, widzimy, że brakuje mi mieszkańców. To powinno się teraz wyrównać. Dobra. I teraz mieliśmy się skupić na ilości rzemieślników.
Rose cheeks and merry.
Super, jest ich dostatecznie dużo, żeby wybudować uniwersytet.
I better watch what I say.
Ok. I teraz powinni mi się za chwilę podnieść do poziomu, w którym będę mogła awansować ich na inżynierów.
I've summat to put before a townsperson. You can make better what's already gold. Here for me.
You want to dance the dance? Now that has promise.
Dobra, mamy jakieś zadanie, to możemy sobie je przyjąć.
Know that any assistant Buckaroo.
Set sail!
Dobra, mamy jeszcze jakieś zadanie?
I can't promise. Glad you find it exciting. Let the sails fill.
Dobra. Tu nic więcej nie ma, zobaczmy.
We'll gather and toast your health.
Every little bit could make a difference for us.
Super.
Competitors are now at war.
Zobaczmy, czy jest jakieś zadanie od Fortuny z nowym, w nowym świecie. Nie, na razie od niego zadania nie ma. Ok, mieliśmy jeszcze bawełnę dostarczać. Bawełnę produkujemy tutaj, więc zobaczmy. Super, jest jej bardzo dużo, więc przerzucajmy jej. Tkanina bawełniana z nowego Stary Świat i potrzebujemy ją tutaj. I jeszcze raz to samo. Niech idzie jej naprawdę dużo, żeby nam tam e, produkcja futer nie stanęła czasem. Dobra. Tak, czyli widzimy, że mamy już cztery statki czarterowe z bawełną w tamtą stronę.
Apart from security, I appreciate the company.
Game saved.
We shall prevail together.
Ok, i jeszcze mieliśmy sprawdzić, jak wygląda rum, bo rum też z Nowego Świata sprowadzamy. Ryb jeszcze mi maleje, więc dostawmy jeszcze jedną chatę rybaka. Okien mi też maleje, więc dostawmy sobie wytwórnię okien. Dobra. Rumu jest na razie dużo, jest ok. A jak wygląda kwestia rumu tutaj? Dobra. Tylko tyle, że zużycie rumu mi będzie wzrastało. Na razie wygląda w porządku. Zobaczmy tylko jeszcze, jak wygląda produkcja rumu. Czy jest wszystko w porządku tutaj? Mamy więcej trzciny cukrowej i ten, to możemy spokojnie dostawić. Dostawmy tak, może z tej strony. To powinno być dosyć miejsca.
You'll get the job done and done well. You hear? Don't you go letting old Beryl down now.
I zostawmy trzcinę cukrową jedną. Dobra, i brakuje nam mieszkańców, ale nie ma problemu, bo mamy sporo miejsca. Dobra. Do Starego Świata na pewno bym przerzucała więcej rumu, szczególnie na tą wyspę, którą teraz intensywnie rozbudowuję. Bo za chwilę może się okazać, że mi tam rumu będzie brakować.
Untold perils await us.
Więc od razu e, przerzućmy tam więcej.
You've rocked the apple cart.
trzydzieści, czterdzieści. Uuu, ale żeśmy dostali po minusie. A to jest dopiero początek. <laughs> Ha. O, to nasza ekspedycja nie wygląda dobrze.
The people celebrate your leadership.
Dobra, musimy podpłynąć tutaj i nie dać się wykryć patrolom. Dobra, i to musimy Nie lubię zadań typu y, właśnie mm, przemytu, bo trzeba na nie uwagę więcej poświęcać. A trzeba pilnować, żeby, żeby te statki nie zostały wykryte przez patrole. Ale w sumie te zadania są zabawne, szczególnie jak tych statków jest dużo i trzeba y, między nimi pływać.
Ah, it's all.
Dobra, jest. Płyniemy. W międzyczasie sądzę, że powinno nam się wszystko ładnie tutaj ogarnąć i powinniśmy być w stanie awansować pierwszych mieszkańców na inżynierów. Więc to zróbmy.
You reached a new milestone.
Ok. I przyjrzyjmy się teraz yy, tak pokrótce, yy, co jest nam potrzebne, żeby sobie poradzić z inżynierami. Bo udało nam się yy, zaplanować trochę handlu.
I shall evaluate this habitation before I draw any conclusions.
Dzięki temu mamy śliczny, dodatni, ładny bilans. Udało nam się sprowadzić tylu rzemieślników, że mogliśmy awansować y, mieszkańców na inżynierów i odblokować wszystkie potrzeby rzemieślników. Tak, widzicie, że wszystko jest ładnie, pięknie zaspokojone. To się odblokowuje kolejne D L C.
My name is Lady Jane Faithfull. In two years, I've gathered this.
Takimi rzeczami zajmiemy się dużo później.
Roger, be joining you.
Tak, i teraz zobaczmy, co potrzebują inżynierowie.
Bold new expedition.
Zobaczcie, że inżynierowie już nie potrzebują kiełbas, chleba, mydła i biblioteki, tak?
I heard a whisper you took.
Tych rzeczy już nie potrzebują.
Then you're as good as your word.
Tak, ich potrzeby rozpoczynają się od konserw. Czyli oni potrzebują konserwy, maszyny, płaszcze i uniwersytet. Te potrzeby zostały zaspokojone, ponieważ rzemieślnicy również te potrzeby mieli. Następne są okulary. Z okularami jest spoko, bo w całości wyprodukujecie to w nowym, w tym starym świecie. Kawa. Żeby produkować kawę, potrzebujecie mieszkańców drugiego poziomu w nowym świecie, więc cała produkcja kawy będzie w nowym świecie.
Game saved.
Żeby produkować elektryczność, będziecie musieli, musieli użyć tych pól naftowych, przy czym więcej pól naftowych jest w nowym świecie, więc będziemy musieli w pewnym momencie posiadać tankowce, żeby ropę z nowego świata dostarczać tutaj do starego. No i potem żarówki. Żarówki również w całości wyprodukujecie w starym świecie. Jak chodzi o potrzeby luksusowe, to tak, no to mamy rewię, rewia już jest, mamy rum, tego rumu, rum już też jest.
I wish to spread harmony. Your heart is white jade.
Dobra, kasę weźmiemy.
Then we lose the bond of friend to friend.
A jak już tu jesteśmy, zobaczmy, czy coś możemy. Prawdopodobne, prawdopodobne. Na razie nie ma sensu. Dobra.
You have something for me, don't you?
<clears throat>
I had a Feeling you'd do well.
Dobra, teraz bicykle. E, bicykle wymagają kauczuku. Kauczuk jest w Nowym Świecie, więc aby móc produkować bicykle, będziecie musieli sprowadzać sobie kauczuk z Nowego Świata
Do you call it altruism?
You will remember your benefactor, I
i, i wtedy dopiero dacie radę ten produkt zrobić na danej wyspie. Zegarki kieszonkowe.
I'm not sure you'll be one to get your mitts dirty.
Zegarki kieszonkowe wymagają złota. Złoto, kopalnie złota znajdują się w Nowym Świecie, więc będziemy musieli złoto wydobywać w Nowym Świecie, żeby je sprowadzać tutaj i, i robić te zegarki kieszonkowe.
Perhaps this island is as yet unclaimed.
Ta wyspa, nie, nie ma nic ciekawego, więc może ją wziąć.
This island is the earthly twin of Tian, the mighty heaven.
I ostatnią potrzebą jest bank, to jest budynek. Budynek, który jest dosyć duży, tak, więc sporo miejsca zajmuje.
A competitor raised a settlement.
Więc tak to wygląda. Następnym razem zajmiemy się produkcją okularów.
Feel it reflects the times.
Zobaczmy, gazetka.
Idiot is back.
Ok, super. Wszystkie wiadomości są pozytywne.
Oh, heavens, I, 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 uncompromising journalism.
Kiedy stoicie stabilnie z bilansem, nie przesadzajcie z propagandą, bo jak będziecie propagandę stosować cały czas, raz za razem, no to mieszkańcy będą z tego powodu niezadowoleni i się zbuntują.
We lost an influence point.
Przede wszystkim spadnie im zadowolenie i wzrośnie y, możliwość podniesienia buntu, tak? Więc y, to tylko pogorszy waszą sytuację. Y, więc wtedy, żeby się pozbyć tego takiego niezadowolenia mieszkańców, będziecie musieli zrezygnować z propagandy na jakiś czas. Ewentualnie stosujcie ją wtedy, kiedy są tylko złe wiadomości. Gorzej, jeśli macie złe wiadomości cały czas, tak? dwadzieścia jeden, piętnaście. Dobra. Okej. Teraz tak. Teraz jeszcze Wam powiem o jednym problemie. Mianowicie yy,
The fire is out of control.
mamy jakiś... A, dobra. Rzeczywiście tych remiz tutaj za bardzo nie ma. I teraz jeszcze na jedną rzecz Wam zwrócę uwagę. Przynajmniej taką, z którą miałam problemy we wcześniejszych rozgrywka-, rozgrywkach.
The fire left ruins behind.
Yy, mianowicie mm, minerały. Zobaczcie, poczekajcie. Tak, z tym nie ma problemu, bo węgiel, żelazo macie, tak, piec hutniczy i stal już produkujecie. Kopalnię wapienia widzicie, że mamy tutaj, więc nie ma problemu. Produkcja betonu będzie z głowy. Problem okaże się na, najprawdopodobniej z tym, tak, żeby wyprodukować okulary, no to muszę mieć kopalnię piasku, muszę mieć hutę szkła, co już mam, I, i wtedy y, tą część już mam załatwioną, teraz dolną część.
I am quite penetrated by your kindness.
Zobaczcie, że kopalnię miedzi mam tu jedną, ale zobaczcie, że nie mam kopalni cynku.
A competitor's island is under siege.
A cynk jest potrzebny do, do produkcji mosiądzu, tak? I dopiero mając mosiądz i szkło będę mogła mieć okulary. I teraz jak przejrzycie wyspy, szczególnie te duże, to zobaczycie, że najprawdopodobniej niewiele mam kopalni właśnie cynku, jeśli w ogóle jakąś mam, tak? Tu nie mam, jeszcze tu mam zajętą. O, widzicie, tu mam jedne, jedne złoża cynku, a jak tutaj? Tu nie mam żadnego. Więc jestem bardzo uboga w ten minerał, tak? Możemy próbować kupować go od niego trochę, bo on ma, ale możemy też popatrzeć na jakieś inne wyspy.
Surely the choice is black and white, what with my clean record executing justice.
I bardzo często w minerały są bogate malutkie wysepki. Zobaczmy na tą. Chyba to jest ostatnia wolna nawet. I zobaczcie, że ta wysepka mm, ma aż dwa złoża cynku. Więc należałoby tą wysepkę, że tak powiem, zająć dla nas.
Coordinates plotted.
Więc zróbmy to jeszcze dzisiaj, bo następnym razem od tego zaczniemy. E, tak, czyli zaczniemy pozyskiwać cynk z tej malutkiej wysepki.
Trade failed.
I podam, pokażę Wam coś fajnego, jak sobie z tym poradzić. Bo ta mała wysepka, ona jest na tyle malutka, że nie ma szansy, żeby tutaj rozbudowywać domy mieszkalne, ale nie ma problemu, bo będziemy w stanie mieszkańców tutaj sprowadzić do pracy. Zobaczmy, czy jest jakieś zadanie od Fortuny w międzyczasie. Jest.
How about a day in the field? Good luck.
Co on chce? dwadzieścia osiem ton chleba. Dobra, wyprodukujmy szybko jakiś szkunerek albo jakiś inny stateczek i mu ten chleb tam dostarczymy. Więc zajmijmy tą wysepkę sobie. I potem następnym razem, w następnym odcinku zajmiemy się właśnie produkcją betonu zbrojonego i produkcją okularów. A później będziemy musieli się zająć produkcją kawy, czyli będziemy musieli się zająć rozbudową nowego świata. Dobra, zobaczmy jeszcze, czy,
On our way.
czy coś na statkach mam.
All hands at the ready. It's no mere superstition.
O, wiary to ja nie mam. No i oczywiście zaprowadzili nas w pułapkę, a jak żeby inaczej. Uuu, ta ekspedycja coś nam ciężko idzie.
I suppose she'll do.
Miejmy nadzieję, że już za chwilę się skończy, bo inaczej to <clears throat> nie wygląda to dobrze. Tak, my sobie zajmijmy tą wysepkę, a następnym razem tą wysepką się zajmiemy.
A competitor's island withstood an attack.
Dobra.
Coordinates plotted.
It's indecent, your luck with islands.
Jest szkunerek, dobra.
Bigger you are, the harder you'll fall.
Ile on tego chleba tam chciał? dwadzieścia osiem.
Ship constructed.
dwadzieścia osiem.
I'm glad you have time to waste.
Teraz musimy uważać na komunikat typu stateczek wpłynął do nowego regionu, bo to wtedy ten wpłynie i to jest akurat ten chleb, który tam potrzebujemy.
Stations.
Dobra, to w takim razie na dzisiaj to już jest wszystko, co chciałam Wam pokazać. Udało nam się awansować rzemieślników na inżynierów.
Friend, cheery as a coiled spring.
Udało nam się zająć bardzo sprytną wyspę, która mm, posiada cynk, którego nam brakuje. Więc tak jak mówiłam, następnym razem beton zbrojony i okulary. A później będziemy musieli się zająć nowym światem, żeby produkcję kawy tam rozpocząć. Okej. To by było na tyle. I teraz tak, jeśli macie jakieś komentarze, uwagi, pytania, zostawiajcie je śmiało w komentarzu pod tym materiałem. A jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Zostało mi życzyć Wam miłego dnia oraz przyjemnej gry z Anno. Do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!